Moi rodzice zarabiali na moim wizerunku, udając, że umawiam się z obcymi facetami za pieniądze. Zaczęło się, gdy miałam siedemnaście lat. Wtedy myślałam, że wszystko w naszym domu jest trudne, ale normalne, ciągłe braki kasy, dziwne rozmowy, które cichły, gdy tylko wchodziłam do pokoju i rodzice, którzy zawsze twierdzili, że robią wszystko, by mi było lepiej niż im. Pracowałam dorywczo po szkole w małym barze, żeby mieć coś swojego, a pewnego dnia podszedł do mnie facet około czterdziestki i zapytał z uśmiechem, czemu nie odpisuję na wiadomości i czy nasza kolacja wciąż aktualna. Zamarłam, a on wyciągnął telefon i pokazał mi rozmowy z dziewczyną o moim imieniu, z moim zdjęciem z Instagrama, które było ustawione jako profilowe i wiadomości o tym, że dzisiejszy wieczór nadal mi pasuje. Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, tylko patrzyłam na to, jakby ktoś zhakował moje życie. Powiedział, że od kilku tygodni przelewał pieniądze na spotkania, które rzekomo odwoływałam w ostatniej chwili i że moja współlokatorka zawsze przychodziła po pieniądze i zapewniała, że kolejny raz na pewno się uda. Wróciłam do domu roztrzęsiona i weszłam do sypialni rodziców, gdy byli w pracy. Pod łóżkiem znalazłam gruby notes pełen imion, kwot i adresów mailowych. Ponad osiemdziesiąt facetów, przy każdym opisany typ, ulubione zdjęcie, ile zapłacił, czy wierzy, że to ja. Nie mogłam oddychać. A w szafce ojca telefon służbowy, z którego pisali jako ja, dołączając zdjęcia z mojego Facebooka, które nawet nie były prywatne. Wieczorem, gdy wrócili, postawiłam wszystko na stół i zapytałam, co to jest. Mama powiedziała, że to tylko czysty zysk, bo nic się przecież nie dzieje, a ja nawet o tym nie wiedziałam, więc nie mam czego żałować, bo i tak nie byłabym lepsza w realnych randkach. A tata dodał, że faceci są naiwni, skoro płacą za same obietnice. Próbowałam im wytłumaczyć, że to nie tylko obrzydliwe, ale też przestępstwo, a oni śmiali mi się w twarz, że nie potrafię docenić, że zarabiałam bez wysiłku, a inne dziewczyny muszą naprawdę coś robić. Wtedy zadzwoniłam do mojej kuzynki, która pracuje w policji i która natychmiast powiedziała, że to poważna sprawa i że muszę działać. Spakowałam dowody i poszłam na komisariat. Pokazałam notatki, telefon, screeny i opowiedziałam wszystko. Funkcjonariusze od razu zajęli się sprawą, a tydzień później moi rodzice zostali zatrzymani za oszustwo, kradzież tożsamości i rozpowszechnianie fałszywych informacji. A ja wciąż nie mogę uwierzyć, że to właśnie ci, którzy mieli mnie chronić, handlowali moją twarzą dla kilku stówek miesięcznie. Dziś mam nowy dom, nową tożsamość i uczę się ufać ludziom od nowa. Ale jeśli masz w swoim życiu kogoś, kto przekroczył każdą granicę, nie bój się mówić głośno. Nawet jeśli to twoja własna rodzina.